W tym nagraniu powiem Ci o jednym pytaniu, które zadane handlowcowi na rozmowie rekrutacyjnej da Ci odpowiedź, zatrudniać go czy nie. Jak szukasz handlowca, to czego powinieneś u niego szukać? Przede wszystkim powinieneś szukać takich cech, które sprawią, że on będzie chciał realizować cele sprzedażowe, że będzie ambitnie dążył do tych celów sprzedażowo-finansowych, że będzie pokonywał kolejne przeszkody. Przecież nie zależy Ci na człowieku, który przychodzi do Ciebie po to, żeby dostać stałą pensję i dostawać wynagrodzenie za czas pracy. Interesuje Cię handlowiec, który chce pracować za efekty. Ta podstawa, którą chcesz mu zaproponować, jest tylko taką formą stabilności, poczucia bezpieczeństwa, ale przecież chodzi o to, żeby zarabiał jak największą prowizję. Jak to sprawdzić? Czy w jego głowie jest przestrzeń do tego, żeby osiągać cele, żeby pokonywać kolejne przeszkody? Jednym z takich pytań, które ja zadaję handlowcom na rekrutacji i które doskonale działa, jest pytanie. Wyobraź sobie, że dostajesz 10 tysięcy złotych. Co z nimi robisz? To pytanie, a właściwie odpowiedź na to pytanie mówi nam wszystko o człowieku. No i teraz podam Ci kilka scenariuszy, jak pracownik może odpowiedzieć, kandydat, i co te odpowiedzi oznaczają. Najgorsza z możliwych odpowiedzi jest taka, że ktoś Ci powie: odkładam. Odkładam na czarną godzinę, to jest w ogóle szczyt szczytów. Dlaczego? Ponieważ przede wszystkim pokazuje sposób myślenia, że myśli o czarnej godzinie. A co się dzieje, jak myślisz o czarnej godzinie? Przyciągasz tą czarną godzinę. A więc jak już, to <laughs> myśl o szczęśliwej godzinie, a nie o czarnej godzinie. To jest sprawa numer jeden. Dwa. Jeśli on mówi, że odkłada te pieniądze, czy do skarpety, czy na konto, czy na czarną godzinę, to co to mówi o nim? To to mówi o nim, że dla niego najważniejszą wartością w życiu jest poczucie bezpieczeństwa. Czyli ważniejsze od niego, od dążenia do przyszłości, do realizacji kolejnych celów, jest zabezpieczenie tyłów, zabezpieczenie przeszłości. Czyli to poduszka finansowa. I okej, nie ma nic złego w poduszce finansowej, ale zaraz Ci powiem, jaka powinna być odpowiedź lepsza. Jeśli on Ci mówi 10 tysięcy odkładam na konto, to to pokazuje, że on potrzebuje sobie uściułać trochę na tym koncie. 10, 20, 30, może 40 tysięcy i kiedy to już uzbiera, to wtedy niestety, ale traci totalnie motywację do pracy, ponieważ mając tyły zabezpieczone, myśli sobie, okej, jak nie zrealizuję celu w tym miesiącu, nic się nie stanie. Jak stracę pracę, trudno, jakoś sobie poradzimy. Jak mnie szef zdenerwuje, jak przestanie mi się podobać, okej, zmienię robotę. Przez pół roku będę mógł być bezrobotny, jakoś sobie poradzę. Czyli innymi słowy, ten człowiek, zyskując z tyłu poczucie bezpieczeństwa, traci ochotę do tego, żeby pędzić do przodu. To jest pierwsza bardzo negatywny symptom, kiedy ktoś powie, że odkłada 10 tysięcy. Druga z możliwych odpowiedzi jest taka: część odkładam, a część wydaję. I to już jest dużo lepsza odpowiedź, ponieważ jak ktoś ci powie część odkładam, to to pokazuje, że owszem, jest dla niego ważne to poczucie bezpieczeństwa, zabezpieczenie tyłów i okej, ale jednocześnie ma też cele finansowe, czyli przynajmniej zakłada, że będzie chciał na coś te pieniądze wydać. I to jest pracownik, którego warto zatrudniać, ale muszą być jeszcze spełnione warunki. Dowiedz się, na co odkłada te pieniądze.
Czy odkłada je tylko i wyłącznie do skarpety, czyli patrz punkt pierwszy, po to, żeby być bezpiecznym, a więc stwierdzenie odkładam, a część wydaję już może być troszeczkę podejrzane. Bo to wydaje, to może się okazać, że wyda na nowe ciuchy, na nowe buty, może na jakiś wyjazd zagraniczny, czyli wyda 5, 10, 15 tysięcy i koniec. I nie będzie miał kolejnych celów finansowych. Czyli patrz punkt pierwszy, resztę będzie chomikował na konto. Czyli to też nie jest dobra odpowiedź. Najlepsza odpowiedź byłaby taka, gdyby ktoś powiedział, odkładam te pieniądze na. I teraz niech powie na co. Czekam, aż zbieram 50 tysięcy i daję jako wkład własny w mieszkanie. Czekam, aż zbieram 20 tysięcy i kupuję nowe auto. Czekam, aż zbieram 15 tysięcy i jadę na Malediwy. Czyli zbiera na konkretny cel. Bo to wtedy znowu pokazuje, że gościu ma cele i do nich dąży. Wiadomo, część celów zrealizujesz poprzez od razu zarobione pieniądze, możesz je wydać, a na część celów musisz pozbierać. A więc to nic złego, że on zbiera. Problem jest w tym, że zbiera po to, żeby zbierać. Problem jest w tym, że zbiera, żeby mieć. Problem jest w tym, że zbiera, żeby czuć się bezpiecznie, a nie po to, żeby na coś uzbierać. Trzecia odpowiedź może być taka, że powie ci, nie odkładam na nic, tylko wydaję. Wydaję, wydaję, wydaję. I poda ci tych celów więcej niż jeden. Z jednej strony to jest dobra informacja, bo to pokazuje, że ten człowiek ma cele finansowe i zależy mu na zarabianiu pieniędzy, a więc będzie dążył do ich realizacji. Z drugiej strony to pokazuje trochę jego lekkomyślność, czyli nie zabezpiecza swoich tyłów, pędzi tylko do przodu. Czyli będąc handlowcem w Twojej firmie, może być tak, że będzie cały czas pędził do przodu, cały czas do przodu, nowi klienci, nowe spotkania, nowe oferty, a będzie zapominał o tym, żeby przypilnować starych klientów, żeby docisnąć stare tematy, żeby dopilnować tego, co już dawno powinno być zrobione. Czyli pokazuje Ci sposób jego myślenia, a tym samym sposób jego działania, czyli sposób jego pracy. A więc to też nie jest dobry pracownik. Czyli najlepszy byłby taki, który powie, że odkładam na, a drugą część wydaję na. I teraz jest druga część tego pytania. Zadałeś mu pytanie, na co wydajesz 10 tysięcy? Odpowiedział. Dajesz mu drugi raz to samo pytanie. Okej, kolejny miesiąc, znowu 10 tysięcy. Na co wydajesz? I o ile w pierwszym miesiącu jeszcze by znalazł w głowie tuż pod powierzchnią te cele, które są dla niego najważniejsze na ten moment, czyli kupno PlayStation, czyli naprawa rynny w domu, czyli kupno rowerka dla swojego dziecka, czyli jakieś takie wydatki pilne tu i teraz, bieżące, ewentualnie względnie zawsze są to wakacje, zawsze jest to samochód, czy coś w domu do zrobienia. Spoko, 10 tysięcy w pierwszym miesiącu wydałeś, w drugim miesiącu drugie 10 tysięcy, co z nimi robisz? I tutaj zaczynają się schody, bo jeśli nie ma takich celów, to znaczy, że <laughs> w momencie jak zaspokoi te 10 tysięcy, które od Ciebie zarobi, kupi te rzeczy, które potrzebował, no to jego motywacja znowu siądzie i nie będzie potrzebował zarabiać więcej pieniędzy. Ale kiedy powie Ci konkretnie w drugim miesiącu, jak dostaje dychę, robię tak, znowu trójkę odkładam na konto, a siódemkę przeznaczam na to, na to, na to i na tamto. Okej, drogi kandydacie, trzeci miesiąc, 10 tysięcy, co z nimi robisz? Od trzeciego miesiąca zaczyna się totalna masakra, ponieważ 95% Twoich kandydatów nie będzie wiedziało, co z tymi pieniędzmi robić. Nie będzie wiedziało, a więc będą mówić odkładam. Dlaczego tak jest? Ponieważ ludzie nie mają marzeń.
Ludzie nie mają celów finansowych. Mówię oczywiście o większości ludzi. Nie mówię o tych 10-15% najlepszych handlowców, którzy je mają i których nie trzeba motywować, ponieważ oni wiedzą, po co wchodzą do pracy i oni po prostu będą do tych celów dążyć, ale cała reszta niestety nie wie tego. I takie pytanie na rekrutacji od razu Ci pokazuje, z kim masz do czynienia. Dlatego też, jak taki człowiek, chcesz go koniecznie zatrudnić, bo nie masz wyjścia, to potem, żeby go motywować, będziesz musiał podnosić mu poprzeczkę, pokazując mu cele finansowe, cele sprzedażowe, a tym samym cele finansowe, które on powinien realizować, żeby kupić sobie swoje rzeczy, o których marzy. I teraz zapytasz, ale to co, Karol, tylko chodzi o motywację finansową? Na podstawowym poziomie tak. Do zarobków na poziomie około 10 tysięcy chodzi tylko i wyłącznie o finanse. Tylko i wyłącznie chęć podniesienia jakości życia, chęć osiągnięcia statusu społecznego ludzi motywuje. Kiedy zarabiasz już te 10 tysięcy, czyli w Polsce jesteś traktowany jak człowiek bogaty, to wtedy wchodzą w grę inne wartości. Wtedy chcesz realizować swoje potrzeby altruistyczne, wtedy chcesz pomagać innym, wtedy chcesz pomagać biednym, wtedy chcesz zakładać fundacje, wtedy chcesz w jakiś sposób zmieniać świat. Ale na podstawowych poziomach dla handlowca, który ma, zatrudniasz go na umowę o pracę i dajesz mu podstawę 2200 na rękę, on musi mieć więcej celów finansowych. Jeśli ich nie ma, nie będzie dobrym handlowcem. A więc to pytanie sugeruję Ci zadawać zawsze na każdej rozmowie rekrutacyjnej i uważnie słuchać odpowiedzi. I im więcej celów pracownik ma, tym lepszym pracownikiem będzie, bo mniej będziesz musiał poświęcić czasu na to, żeby go motywować. Jeśli to nagranie Ci się podobało, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, udostępnij u siebie w social mediach. Dzięki za uwagę, nazywam się Karol Froń. A jak masz ochotę więcej, obejrzeć moją książkę na temat przywództwa i właśnie rekrutowania, zarządzania zespołami, to wejdź na stronę 100taktycznych.pl i tam znajdziesz te książki.